No i wchodzimy na cmentarz. I słońce na południowym zachodzie słońce.
No, to lepiej.
Na południowym zachodzie słońce. Na południowym zachodzie słońce.
I ten cmentarz ładnie, jakie kwiaty u księdza.
Ho, ho, ho.
Żywe, bo
No, no.
a to dzisiaj chyba się odprawiało, bo ksiądz no.
Tutaj spowiedź. No, mamo, teraz gdzie do Adama idziemy? Gdzie do Adama? Stop, stop, mamo. Stop, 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 mamo, stop. Stop, mamo, stop, stop, mówię stop. No gdzie idziemy?
Co?
Do Adama idziemy.
Do Adama?
Tak, to gdzie idziemy do Adama?
A tutaj?
Tak.
No.
No. Mówiłem, że pierwsza alejka, jak wchodzimy w bramkę. Pierwsza alejka. No i teraz szukasz ławeczki. Po bokach dwa krzaczki rosną. Po lewej stronie.
No po tej stronie.
Tak, po tej stronie szukasz ławeczki i po bokach ławeczki rosną krzaki. Szukasz ławeczki. Widzisz już?
Ale pięknie kwiaty wystawione, jakie świetnie.
No widzisz, jak się ładnie kopcą.
No.
Jak się ładnie kopcą, dymią.
Piękne.
Na takie białe, białe ubranie.
No.
Ładnie się kopcą.
Oj, Boże.
Ładnie się dymią. Oj, ładnie się dymią.